Ujawnia, że prawie 1/3 nastolatków uważa rozmowy z AI za równie satysfakcjonujące lub nawet bardziej satysfakcjonujące niż rozmowy z prawdziwymi przyjaciółmi.
Nie, nie, Beatko.
Badanie, w którym wzięło udział ponad 1000 nastolatków w kwietniu i maju, pokazuje wzrost wykorzystania sztucznej inteligencji do interakcji społecznych. Ponad 70% nastolatków korzystało z AI, takich jak charakter AI lub Replika, a 50% korzysta z nich regularnie. Nawet narzędzia ogólnego przeznaczenia jak ChatGPT są wykorzystywane do towarzystwa, wsparcia emocjonalnego i odgrywania ról. W raporcie stwierdzono, że 33% nastolatków używa sztucznej inteligencji do interakcji społecznych i relacji, w tym do ćwiczenia konwersacji, wsparcia emocjonalnego, odgrywania ról, przyjaźni lub romantycznych interakcji. 31% twierdzi, że rozmowy prowadzone przy użyciu sztucznej inteligencji są tak samo lub bardziej satysfakcjonujące niż rozmowy w prawdziwym życiu, a 39% twierdzi, że czaty prowadzone przy użyciu sztucznej inteligencji pomogły im w budowaniu umiejętności społecznych w świecie rzeczywistym.
To w kontekście zagrożeń, o których rozmawialiśmy, w sytuacji, kiedy coś staje się zbyt ludzkie i nawet jeżeli wiesz, że to przedmiot albo program, to twój mózg nie do końca.
Kurwa. No to jest... Tak. I się wciąga.
I właśnie no to jest niebezpieczne.